Drodzy Państwo, Vivat Husaria! Mamy prawdziwych husarzy w Okuniewie, którzy stoczą bój, stoczą potyczkę z wojskami szwedzkimi. To już za moment. Zbliżamy się, witam serdecznie wszystkich, którzy dojechali, dotarli. Witam serdecznie pana Mirosława Lesińskiego, sponsora głównego generalnego Święta Miasta i Gminy Halinów w tym roku. Witam serdecznie, wielkie brawa. Drodzy Państwo, już za moment nastąpi odczytanie aktu lokacyjnego Okuniewa z tysiąc dziewięćset z tysiąc pięćset trzydziestego ósmego, z tysiąc pięćset trzydziestego ósmego roku oraz zaprosimy na scenę wójta Cegłowa pana Marcina Uchmana, który odczyta list od marszałka województwa pana Adama Struzika, który dzisiejszą naszą imprezę objął panoro-, patronatem honorowym. Czekamy jeszcze na pana burmistrza i za chwilę rozpoczniemy.
Witajcie wszyscy obywatele tego miasta. W imię Pana Amen. Potomne wieki królów i książąt dobroci uczynione przez nas poddanym swoim przystało, aby trwałe nieśmiertelne było w pamięci, aby z czasem nie podlegało podmianie. Przeto na papierze pamięć onego naszego dobrodziejstwa potomkom na wieczne czasy odstawujemy. Przetoż my, Zygmunt z łaski Bożej, król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podlaski, smoleński, szowierski, czernichowski, oznajmujemy wszystkim i każdemu z osobna, którzy teraz są i którzy będą potem, że porozumiewawszy się w tej mierze z niektórymi senatorami i konsyliarzami naszymi oraz ze szlachetnie urodzonym Stanisławem Okuniem, ziomkiem naszym z Księstwa Warszawskiego, Mazowieckim zwanego, że zwyczajem naszej szczodrobliwości ku poddanym dla zachęcenia ich do usług naszych na prośbę im ci pana Stanisława Okunia łaskami, żebyśmy go obdarzali, z łaski naszej królewskiej z rady zezwolenia konsyliarzów oraz radców naszych, że wieś jego dziedziczną długą wolą zwaną w powiecie warszawskim leżącą na miasteczko Okuniewo przemianujemy. Postanowiliśmy, aby to nowe miasteczko według kondycji miejskiej rządziło się. Na targi co tydzień we dni poniedziałkowe przez cały rok i jarmarki w każdym roku na niedzielę przewodnią, na świętego Prokopa i na świętego Mikołaja. Na targach i jarmarkach powinno być bezpiecznie. Na tą w Piotrkowie podczas Sejmu Trybunału przed niedzielą przewodnią zwołanego roku pańskiego tysiąc pięćset trzydziestego ósmego panowania naszego trzydziestego drugiego przytomności, przytomności jaśnie oświeconych i Bogu oddanych. Vivat!
Panowie dragoni, czyńcie swą powinność. Vivat! Vivat Husaria! Szwedzi dostają łomot dzisiaj w Okuniewie. Vivat Zygmunt Stary! Vivat Okuniew! Jarmark Okuniewski uważamy za otwarty. Wyróżnienie, statuetkę rycerza Okunia dla osoby, która wspiera nas od samego początku, na którą możemy liczyć w każdej sprawie. Jest to, zresztą za chwilę Państwo zobaczycie. Panie burmistrzu, proszę o zabranie głosu.
Witam wszystkich Państwa.
Ciepło i serdecznie w ten pogodny sobotni dzień. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że dziś po raz pierwszy na już tradycyjnym jarmarku okuniewskim wręczymy nagrodę. Nagrodę, która jest za wspieranie kultury na terenie gminy Halinów, zwłaszcza na terenie Okuniewa. I tą nagrodę, poprosiłbym pana dyrektora, tą nagrodę w tym roku otrzyma osoba, która ma ogromne zasługi od wielu, wielu już lat na rzecz właśnie wspierania wszystkich imprez, które są na terenie gminy, miasta i gminy Halinów, miasta i gminy Halinów organizowane. Bardzo serdecznie chciałbym pogratulować panu Marianowi Morawskiemu, podziękować oraz wręczyć statuetkę Rycerza Okunia przyznawaną przez Gminę Centrum Kultury w Okuniewie za wspieranie i propagowanie kultury na terenie gminy Halinów. Okuniew, dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Poproszę o brawa.
Drodzy Państwo, jedyna niepowtarzalna statuetka Rycerza Okunia dla pana Mariana Morawskiego.
Bogu rodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna Gospodina, Matko zwolena Maryja.
Twego dzieła Chrzciciela życzę, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę ją przynosimy, a dać raczy Jegoż prosimy. A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt.